Partnerem programu jest Capital24 TV, serwis internetowy tylko dla profesjonalistów.
Obecna sytuacja w Grecji cały czas każe obawiać się, że to nie jest sprawa wędki i negocjacji ceny, jak duża, jak silna, jak kosztowna ta wędka ma być. Tylko że to jest taka sytuacja, która tak naprawdę stanowi za każdym razem tylko odłożenie problemów o kolejny rok. Czyli krótko mówiąc, Grecja pieniądze weźmie, przeje, za rok się zgłosi po następne, większe niż te, po które zgłasza się do tej pory.
A w kolejce będą stali następni.
Tak jest, nie, ale to jest oczywiście o następne, jeszcze w tej chwili mówimy o samej Grecji. I dlatego to nie jest efekt jakiejś wyjątkowej, jak Grecy uważają, złośliwości świata wobec nich, że żąda się od nich przeprowadzenia programu oszczędnościowego. Nie, to jest minimum pokazania. No to jest tak jak każdy dłużnik i wierzyciel. Wierzyciel mówi, no możemy porozmawiać, ile jesteś w stanie zwrócić, ale pierwsza rzecz to jest pokaż, że naprawdę jakąś część chcesz oddać i będziesz w stanie oddać. To możemy dyskutować wtedy, ile tak naprawdę tobie potrzeba tych pieniędzy. Więc obecna sytuacja w Grecji polityczna niestety cały czas sugeruje, że i Europa ma z tym problem, że cały czas nikt nie ma pewności, czy Grecy naprawdę chcą doprowadzić do jakiegokolwiek porozumienia, czy chcą ugrać kolejny rok, a za rok się zwrócić po kolejne pieniądze, za każdym razem mówiąc, im później, to tym bardziej musicie nam pomagać, bo teraz to dopiero będzie katastrofa, jak my zbankrutujemy. I niezdolność Europy do znalezienia tego problemu, również niezdolność Grecji do znalezienia tego, rozwiązania tego problemu, no to jest ten główny tak naprawdę, główne wyzwanie dzisiaj. Zakładając, i można mieć dwa scenariusze. Jeśli Grecja jest w stanie pokazać, tak, jesteśmy skłonni maksimum tego, co możemy, co można od nas oczekiwać, no bo oczywiście nikt nie wierzy w to, że Grecja odda wszystkie długi, które robi. Jeśli Grecja będzie w stanie to zrobić, Europa będzie w stanie dojść do warunków udzielenia jej Grecji pomocy, a jednocześnie to uspokoi rynki, w związku z tym uda się uniknąć poważnych perturbacji, no to to jest scenariusz, który oczywiście wszystkim by najbardziej odpowiadał, również w jakiś sposób Polsce, bo my nie dajemy tych pieniędzy, a jednocześnie nam zależy na stabilności na rynkach finansowych. Natomiast w momencie, gdyby się jednak okazywało, że no nie ma szansy na to, że Grecja kolejne przyrzeczenia składa, ich nie wypełnia, no to w tym momencie oczywiście należy zadać sobie pytanie o sensowność tego i wtedy odpowiedź jest, to wtedy być może pieniądze europejskie nie powinny w ogóle, pieniądze te składkowe krajów strefy euro, nie powinny w ogóle iść już na pomaganie Grecji, tylko powinny iść na pomaganie Portugalii, na gwarancję bezpieczeństwa dla tych krajów, które rzeczywiście będą gotowe pokazać, że są skłonne zrobić wszystko, co niezbędne po to, żeby nie doszło do katastrofy. To jest gorszy oczywiście scenariusz, ale Coraz bardziej wydaje mi się, że on jest po prostu nieunikniony. Sama niewypłacalność Grecji, w sensie technicznym, zmniejszenie zadłużenia, to jest oczywiste, że to nastąpi. Pytanie tylko, w jakiej formie to nastąpi. Oczywiście nam powinno zależeć na tym, żeby była to forma kontrolowana. Kontrolować to można dzięki współpracy Greków i pieniądzom Niemców, Francuzów i innych. Natomiast jeśli się nie uda tego typu współpracy, tego typu współdziałania osiągnąć, no to oczywiście liczmy się z tym, że będą wertepy w świecie finansów, ale wtedy oczywiście, tak jak profesor Gomułka w wywiadzie na Wprost powiedział w gruncie rzeczy, wtedy już lepiej, wtedy trzeba, tak naprawdę Grecja nie jest tutaj głównym problemem i ratowanie Grecji. Problemem jest utrzymanie stabilności finansowej na całym świecie. Notabene, wbrew temu, co się mówi w Polsce powszechnie, to nie Niemcy są zagrożone, nie euro jest zagrożone. Tak naprawdę to Niemcy korzystają nawet z tego słabszego euro. I gdyby nie pewne oburzenie na sam mechanizm funkcjonowania strefy euro, na to, że inni liczą, że banki, a to jest oczywiście bezczelność, że niemieckie banki pożyczały pieniądze rządowi greckiemu, zakładając, że wiedząc, że on nie odda pieniędzy, zakładając, że rząd w Berlinie nie będzie miał wyjścia, tylko będzie musiał im zwrócić te pieniądze, no to jest oczywiście rzecz skandaliczna. Zależy nam, powinno nam bardzo zależeć, pierwsza rzecz na rozwiązanie problemu, a druga rzecz na poprawie funkcjonowania strefy euro. Bo rzeczywiście takie rzeczy nie mają prawa się zdarzać w przyszłości. I tutaj pytanie, czy Grecja wpadła w kłopoty skutkiem przebywania w strefie euro, czy <laughs> odpowiedź jest taka, Grecja wykorzystała, oczywiście to nie euro spowodowało greckie kłopoty, natomiast Grecja wykorzystała luki w systemie funkcjonowania strefy euro. Grecja wykorzystała to, że banki uznały, że ma gwarancję ze strony Niemiec, Francji i innych krajów do zaciągania długów, pożyczały za tanie pieniądze, a sami Grecy uznali, że ponieważ można pożyczać, no to znaczy, że nie trzeba zaciskać bardziej pasa, że nie trzeba liczyć się z konsekwencjami, że nie trzeba również, że przedsiębiorstwa nie muszą dbać o swoją konkurencyjność, bo przecież rząd pożyczy pieniądze, które to wszystko tak naprawdę koniec końców zaklajstrują. Także powinno nam oczywiście zależeć na tym, żeby strefa euro została również uporządkowana w sensie zaostrzenia zasad funkcjonowania. Nie dlatego, żeby nam ktoś nałożył kaganiec, jak będziemy, chociaż to, mówię, rozsądny kaganiec nikomu nie powinien wadzić tak naprawdę. Znaczy taki kaganiec, który tak naprawdę chroni przed zrobieniem krzywdy sobie samemu, ale przede wszystkim po to, żeby nie stało się to, co się dzieje dzisiaj, to znaczy, żeby kraj nieodpowiedzialny wymuszał na innych sfinansowanie swojej nieodpowiedzialności.
Przy tym poziomie zadłużenia i zakładając bardzo optymistycznie, że Grecja jest w stanie rosnąć co roku o 5% nominalnie przez najbliższe lata i że koszt obsługi tego długu jest średnio 5% rocznie, Aby zejść do poziomu 100% PKB, żeby obniżyć dług do poziomu 100% PKB, Grecja potrzebuje 25 lat nadwyżki pierwotnej, przy czym musi zacząć od nadwyżki pierwotnej w wysokości 7,5-8% PKB. Nie ma takiego kraju, który był w stanie realizować taką nadwyżkę pierwotną na długą metę. Także z tego punktu widzenia Grecja jest niewypłacalna. To jest oczywisty fakt.
To trzeba sobie powiedzieć tak.
Grecja nie jest w stanie tego spłacić. I teraz z tego punktu widzenia no, zachowanie Unii Europejskiej jest niespójne, mówiąc delikatnie, dlatego że właściwie cały czas jest próba <clears throat> jakby obrony kolejnych redut, kolejnych bastionów, które już są i tak nie do obrony. To, że Grecja jest w sytuacji bankrutu, znaczy nie jest w stanie spłacić w pełni swojego zadłużenia, potrzebne jest inne rozwiązanie, wiadomo przynajmniej od jesieni ubiegłego roku. Unia Europejska dopiero teraz, 3 dni temu podczas Rady Europejskiej, przyjęła do pewnego stopnia to do wiadomości, mówiąc o tym, że będzie poszukiwać dobrowolnego uczestnictwa inwestorów prywatnych w jakimś tam planie <clears throat> pomocy dla Grecji, co oczywiście należy czytać tak, że będzie ich namawiała do tego, żeby zamieniali istniejące obligacje na <clears throat> drugie obligacje o 30 lat z kolei terminie płatności itd., itd. Niemniej jednak nadal tam nie ma w ogóle jakiegokolwiek przyznania do tego, że ten ciężar zadłużenia jest nie do utrzymania. Będziemy mieli sytuację w Grecji takie, że społeczeństwo się zbuntuje i będzie miało rację, dlatego że koszty, które się wiążą z obsługą zadłużenia tej skali w państwie demokratycznym są nie do przyjęcia. Nie, ja sobie nie wyobrażam po prostu, żeby w państwie demokratycznym społeczeństwo zaakceptowało w sposób dobrowolny tego typu, niezależnie od tego, czy to jest słuszne, czy niesłuszne.
A Łotwa?
<clears throat> Łotwa nie miała takiego zadłużenia tej skali.
Ale skala akceptacji społecznej dla oszczędności była ogromna.
Skala akceptacji społecznej była tylko dlatego wyższa niż w Grecji, bo Łotwa chce wejść do strefy euro i dlatego była gotowa na większe poświęcenie.
Jest na dorobku, nazwijmy to może.
Natomiast w przypadku Grecji takiej gotowości do poświęcenia nie ma. Zresztą proszę zwrócić uwagę na sytuację innych państw, które w końcu bankrutowały w cudzysłowie, czyli nie spłacały swojej. Argentyna przede wszystkim, czy wcześniej Meksyk. To są kraje, w których właśnie zbuntowało się społeczeństwo. To rząd argentyński w 2000 roku i 2001 chciał spłacać w pełni długi. Po prostu dokonał się bunt społeczeństwa, które odmówiło ponoszenia dalszych ciężarów. Więc znaczy ja uważam, że trzeba to wreszcie przyjąć do wiadomości i sporządzić plan, który będzie uwzględniał jakby tego typu sytuację. Póki co nikt tego planu nie przedstawia i obawiam się, że w ciągu 2 miesięcy, 3 będziemy mieli taką właśnie sytuację w Unii Europejskiej, że to polska prezydencja będzie musiała na gwałt gasić kryzys związany z tym, że Grecja de facto przyzna, że się <clears throat> nie da że się nie da tego zrobić. Dlaczego ja uważam, że trzeba to zrobić szybciej niż później? Dlatego, że ryzyko bankructwa Grecji nie stanowi takiego wielkiego zagrożenia. Tu już były podawane pewne wskaźniki, jeśli chodzi o strefę euro. No, właściwie są dwa zagrożenia, czy dwa kanały, poprzez które bankructwo Grecji może uderzyć strefę euro. Pierwsze to jest oczywiście kwestia banków, które trzymają grecki dług w strefie euro. Są analizy, które wskazują, że większość z nich sobie poradzi z tymi stratami, a pewnie te, które sobie nie poradzą, dostaną wsparcie rządów swoich, przede wszystkim Francji i Niemiec. Bardziej ważniejszy kanał oddziaływania jest właśnie ten efekt zarażenia, który może spowodować, że jeżeli to restrukturyzacja długów Grecji będzie nieuporządkowana w jakiś sensie, będzie w pewnym sensie spontaniczna, to oczywiście natychmiast rynki wstrzymają finansowanie. Rynki nie są racjonalne finansowe, wiemy, zwłaszcza na krótką metę, wstrzymają finansowanie dla Portugalii i być może Hiszpanii. To jest wielkie zagrożenie oczywiście, któremu można jednak przeciwdziałać wtedy, kiedy cały ten proces, <clears throat> prawda, operacji greckiej zostanie przeprowadzony w sposób, no, jakby uporządkowany właśnie w negocjacji z wierzycielami, w sposób taki, żeby nie rzutowało to na inne kraje. Nawiasem mówiąc, moim zdaniem Włochy tu nie są w ogóle zagrożone, bo tu jest właściwie zagrożenie wynika z tego, kiedy dług publiczny czy prywatny jest trzymany przez cudzoziemców. Jest trzymany przez cudzoziemców, dlatego że jeżeli tak jak w przypadku Włoch ogromna większość długu jest trzymana przez samych Włochów, to nawet wysoki poziom długu, 120%, nie jest zagrożeniem, ponieważ rząd ma zawsze możliwość opodatkowania tych, którzy trzymają dług włoski. Innymi słowy, w ramach kraju mamy sytuację, w której występuje wielkie zadłużenie jednego sektora, ale wielkie aktywa również drugiego sektora prywatnego. Rząd, który ma możliwość opodatkowania, zawsze może opodatkować sektor prywatny tak, żeby korzystając z tego, że oni mają te aktywa, które można opodatkować, żeby po prostu zmniejszać zadłużenie. Natomiast gdy mamy do czynienia z zadłużeniem w rękach cudzoziemców, nierezydentów, jak to mówimy, to takiej możliwości nie ma i wtedy rzeczywiście mamy sytuację, że Portugalia ze znacznie niższym poziomem długu ma znacznie większe kłopoty niż Włochy ze znacznie wyższym poziomem długu. I jedna uwaga tylko na temat kalendarza na koniec wejścia, to znaczy profesor Gomułka mówi 2013-14, ale pewnie ze względów technicznych nie da się tego zrobić wcześniej niż 2015, bo jednak najbardziej takim wymagającym pod względem czasu kryterium jest niestety 24 miesiące w systemie ERM2. I to do momentu dokonywania oceny przez komisję. Ta ocena jest zawsze dokonywana w marcu. W związku z tym w marcu któregoś tam roku musimy mieć za sobą 24 miesiące pobytu w ERM2. Jeżeli rząd nie wszedł w tym roku do ERM2, to A nie wszedł i nie ma zamiaru prawdopodobnie do końca roku, to prawdopodobnie to najwcześniejsza możliwa data wejścia, licząc od tyłu, data wejścia do strefy euro to jest 1 stycznia 2015.
Mówiłem o latach 2015-16 jako najwcześniejszych datach, a oczywiście musimy najpierw wejść do strefy ERM2. Tutaj nie ma różnicy między nami. Natomiast jeżeli chodzi o tę pierwszą uwagę dotyczącą Grecji, to wydaje mi się, że jest pewna różnica w rozróżnieniu akcentów między nami. Ja mówię jako ktoś, kto w końcu był członkiem grupy, która negocjowała z klubem paryskim i londyńskim zmniejszenie długu Polski. Prawda? Polska w roku 1981 ogłosiła niewypłacalność i do rozmów na temat zmniejszenia polskiego długu doszło wiele lat później, dopiero za czasów rządu mazowieckiego. Samo porozumienie miało miejsce 10 lat później. Chodzi o co? Chodzi o to, żeby o to, o czym mówił też profesor Orłowski, nie wynagradzać nieodpowiedzialności. Więc gdybyśmy już w tej chwili, jako Unia, zaproponowali Grekom zmniejszenie długu, to de facto byłoby to wynagradzanie za nieodpowiedzialność. Grecja musi właśnie przez szereg lat być w czymś w rodzaju takiego czyśćca. Musi zaakceptować duże zmiany w swoich finansach publicznych i po części już to zrobiła. Bo w końcu zmniejszyła deficyt już o 5 punktów procentowych. To jest duży wysiłek. Ale wydaje mi się, że na razie niewystarczający. I gdyby ona zrobiła jeszcze dalszy krok, powiedzmy zmniejszyła deficyt o dalsze 5 punktów procentowych, to nie jest wykluczone, że to już by uznane, mogło być uznane przez Unię.
Tylko czy społeczeństwo to wytrzyma, panie profesorze?
Nie, 5% to, o czym mówił profesor Rosati, że nie wytrzyma, to po prostu tak silne zmniejszenie tego deficytu, czy też pozwolenie się nadwyżki, żeby Grecja mogła spłacić w 100% ten dług. Nawet jeżeli zgodzimy się z tym poglądem i z tą oceną, to znaczy, że jak gdyby dopuszczamy możliwość zmniejszenia długu greckiego, to znaczy jak gdyby zapomnienia o części długu, oddłużenia, ale nie musimy tego robić, nie powinniśmy tego robić teraz, prawda? Godzimy się na wzrost zadłużenia połączony z zacieśnieniem polityki fiskalnej, ze sporą recesją i przez kilka lat społeczeństwo greckie jest w sytuacji takiej no, wyraźnie trudnej, to i wyraźnie to się powinno łączyć z tym, co było przedtem, z tą nieodpowiedzialnością. Chodzi o to, żeby nie zachęcać te inne kraje, prawda? Więc to jest sposób na zniechęcenie tych innych krajów. Musi być twarda polityka przez kilka lat, a za kilka lat spotkamy się i być może Zmniejszymy dług grecki. Bo już wtedy już nie będzie tego niebezpieczeństwa, tego domino efekt, bo inne kraje też w międzyczasie, Hiszpania, Portugalia i inne, wprowadzą swoje pakiety oszczędnościowe. Będzie inna sytuacja w całej Unii. To ryzyko, o którym tutaj mówimy wszyscy, już praktycznie przestanie działać. Prawda? Chodzi o to, żeby przez najbliższe kilka lat, 2-3 lata, może więcej, być absolutnie twardym, stawiać warunki i domagać się ich realizacji.